Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ponownie znajdujemy się na Bellyboacie i dzisiaj wróciłem na to jezioro, czyli na leśne jezioro po życiówkę, tak, bo w poprzednim odcinku bardzo ładnie połowiliśmy, a w tym odcinku mam nadzieję jeszcze lepiej, także trzymajcie kciuki. No i co, ja już nie będę przenudzał, lecimy łowić grube ryby. Generalnie mój dzisiejszy kijek to Conger Dynamics od 8 do 32 gramów. Łowimy na kanibala uzbrojonego w 5-gramowej główce. No i co, będziemy polować. Trzymajcie kciuki, oby były naprawdę jakieś dobre ryby. No i co, skupiam się na łowieniu i będziemy pędzić po pierwszą rybę, moi drodzy. Kurde, był. Był, widzieliście widzowie, jak wyskoczył? Ale ładnie wyskoczył. Kurde. Znaczy tak bardziej ogonem machnął, ale możliwe, że powtórzy. Także spróbujemy jeszcze raz tam trafić. Ale machnął ładnie ogonem. Pyk. Aj, to nie trafiony rzut. Aj, dobra. Może podpłynie. Dobra ryba była. To była dobra ryba. To była naprawdę bardzo dobra rybka. Dobra, podpłynę sobie delikatnie. No myślę, że powinno się udać. Tylko muszę tam trafić. Jest. Jest! Siedzi. Mamy go. Jest! Jest dobra rybka. Wszedł mi w brzesko. Muszę trochę... A nie, jednak... Chociaż może i wymiarowy. Nie no, może wymiar będzie, wiecie? Może wymiar będzie. A nie, jednak do wymiaru to mu bardzo <laughs> daleko. Po prostu taki trochę... Może z daleka się wydawał większy. Nie wiem, szczerze. Ale jest szczupak na naszym koncie. Wypięty już. O, taki czterdziestaczek. Mocna czterdziesteczka, moi drodzy. No fajnie, że jest. Bardzo fajnie, że uderzył. Cieszę się z niego bardzo, szczerze mówiąc. Bo mamy pierwszą rybę wyciągniętą.
Fajnie, fajnie. Cieszę się szczerze bardzo. Mega fajna akcja, że na początku nie trafił i po jakimś czasie powtórzył. Ciekawe, czy to było widać, jak nie trafi, bo fajnie ogonem tak machnął. Ale szczerze jestem zadowolony i polujemy na kolejne. Trzymajcie kciuki. Jest. Kurde, spadł. Kurde, widzieliście to, widzowie? Widzieliście? On cały czas próbuje moją przynętę walnąć. Pyk. O, ale wyskoczył fajnie. Ale mały jest bardzo. Ale może go wczepimy. Zobaczymy. Jest! Kurde, był znowu. Dobra. Zobaczymy, może powtórzy jeszcze. Ale bardzo malutki, sami widzieliście chyba. Mam nadzieję, że to się nagrało fajnie. Jest! Mamy go. Mamy gościa. Jezu, mikroszczupaczek. Hop. A, dobra. Jest w podbieraku. Bardzo mały ten szczupak jest. Ale jest, to jest najważniejsze, że mamy go. Bo kolejna ryba na naszym koncie. Ale go chwycił. Oddawaj kanibala, gościu. O, dobra. Taki o szczupaczek. Nie wiem, jak go wam zaprezentować. Tak o, nie wiem. O, taki mały. I wypuszczamy gościa do wody. Wraca do swojego domku. Dzięki, że wziąłeś, kolego. Fajnie, fajnie. Jest! Kurde, był. Ajajajajaj. Widzieliście, widzowie, jak on się tam wynurzył? Nie wiem szczerze, czy wy to widzieliście. Ale był szczupak. Dziwne, że się nie wpiął. Szczerze mówiąc. A, chwycił bokiem pewnie. Ta guma już pokaleczona, bo wyjęła mnóstwo ryb. Oraz mnóstwo brań miała. Ale ciekawe, jak duży był ten szczupak, bo szczerze nie widziałem, tylko widziałem wir. Jak zawirował i uderzył. Szczerze nie wiem. Ale wydaje mi się, że był taki podwymiar, nie? Ale no. Może powtórzy, chociaż wydaje mi się, że się ukuł, także wątpię, aczkolwiek wszystko jest możliwe.
Ale naprawdę te ryby dzisiaj to gryzą jak porąbane, nie? Są mega aktywne. Co prawda bardzo dużo małych ryb łowię, ale ogólnie najważniejsze, że szczupaki są aktywne i generalnie no myślę, że jakiegoś dużego dopadniemy, a dużo małych, ale jest Eldorado, tak szczerze. Jest! Kurde, był znowu! Ja pierdzielę. Ale to jest taka ryba 60 cm. W ogóle widzowie, to przez ostatnie wyprawy na to leśne jezioro coraz więcej mam takich przeżyć, że wiecie, że widzę, jak ryba goni moją przynętę albo wyskakuje z wody. Szczerze mówiąc, to jest naprawdę niesamowite przeżycie i życzę każdemu takiego przeżycia, ponieważ to taki zastrzyk adrenaliny oraz tak fajnie to wygląda, że no coś cudownego. Także życzę każdemu takiego przeżycia. Ja tak naprawdę co chwilę mam już to przeżycie. Bajeczne to jest, ale lepiej, żeby te ryby się wpinały i trafiały w tą przynętę, bo na razie to cienko jest. Jest! Siedzi ryba. O, ten wymiarowy, moi drodzy. Ten będzie wymiarowy. O, silny jak cholera.
Idzie fajnie. O, taki wymiarek będzie. Jest, siedzi pod podbieraku. Wymiarowa rybka. Mamy to. O, spokojnie, spokojnie, szczupaku, panie szczupaku. Spokojna pańska głowa. Delikatnie bardzo. O, dobra, wypięty. Delikatnie bardzo był zapięty. Także no. Kanibalek oczywiście 12,5 cm. Przetrę tylko. I mamy fajnego szczupaka w podbieraku. Znaczy fajnego, no wymiarowy po prostu jest. Także no. Hop. Taki pod 60 cm. No może nie, przesadziłem. 55, może 57 cm. Tak się prezentuje szczupaczek. Fajnie, że wpadł, bardzo się cieszę. Elegancko, taka fajna rybka. Fajnie, fajnie. Bardzo się cieszę. Dobra, moi drodzy, ja już muszę zmienić kanibala niestety, bo ten mi już sam spada. Także tą bestię musimy zdjąć. Patrzcie, ile to przeżyło w ogóle. Niesamowite, ile to miało w ogóle ryb. I wciętych, i niewciętych. Mega. Mega dużo przeżył, naprawdę. Fajnie to wygląda, no fajnie, bardzo fajnie. Dużo ryb mi dało, ale już się nie nadaje do używania. Więc teraz niestety ten kolor mi się skończył, więc założymy sobie ten. Jest, kurde był. Ajajaj. Ale wydawało mi się na początku, że właśnie miałem rybę, która nie trafiła i się nie myliłem, bo miałem rybę. Powtórzyła jeszcze raz, ale również nie trafiła. Ale rzucimy jeszcze raz, to może powtórzy. Dobra, ładujemy jeszcze raz, może powtórzy. A, i nie trafiłem.
Pyk. Dobra, chyba odpuszczamy go, bo raczej się ukuł. Jest! Siedzi. O kurde, no spadł. Ale widzieliście? Szarpałem za zielsko i uderzył. Może powtórzy. Jest! Kurde, znowu był. Ja pierdzielę. Dobra, hop. Jeszcze raz trzeba. Pyk. Widzowie, wyłączyłem na chwilę kamerkę i jest bardzo malutki pistolecik. Tak se podłożyłem podbieraczek, bo szkoda, żeby się spiął, bo chciałbym wam go pokazać. Jest bardzo malutki ogólnie i na chwilkę, dosłownie na sekundę wyłączyłem kamerę, a ten mi uderzył akurat wtedy, kiedy wyłączyłem kamerę, więc pod koniec holu właśnie włączyła się kamera, dlatego momencik tego holu widzieliście. Delikatnie zapięty, ładnie chwycił. Taki pistolecik naprawdę z 25 cm. O. No i wypuszczamy gościa do wody. Fajnie, że puknął, bo mamy kolejną rybę wyjętą. Jest elegancko, ale <laughs> zaskakują mnie naprawdę te małe ryby, ponieważ one walą tak totalnie z zaskoczenia, że naprawdę bym się nie spodziewał. I zazwyczaj właśnie nie trafiają, ale teraz ten trafił. No i co, lecimy po kolejne. Słuchajcie, zmieniałem baterię, bo mi padła i jest kolejny pistolecik. O, aj, spadł, kurde. Wyskoczył i się wypiął.
Jest! Siedzi. Siedzi. Mamy. Kurde, spiął się. Aj, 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 aj. Spiął się, kurde. Bo płynął od razu w zielsko i spiął się, a to był już wymiarowy szczupak. Aj, był. Był strzał. Jest! Kurde, był! Ale ładny, widzowie. Ale mi zapierdzieju przynętę. O kurde, to była dobra ryba. To była dobra ryba. Trzeba powtórzyć koniecznie. Hu, hu, hu. To był wymiar luźno. Błagam cię, powtórz, szczupaku. Ale przywalił mi pięknie. Aż się przestraszyłem. Ale mi się nogi trzęsą. Dobra. Damy chwilę opaść, dwa podbicia. I jedziemy dalej. Nie, no chyba nie powtórzy, kurde. Jest, siedzi. Mamy rybkę. O, wymiarowa będzie. Będzie wymiar, moi drodzy. Będzie wymiar. Zaparkował w zielsku. Niedobrze trochę. O, dobra. Jest, wyszedł. Znowu zaparkował. O. Kurde, jak go teraz z tego zielska wytargać. Bo on jest w tym zielsku cały czas. Czekajcie, podpłynę może. Hop, zrobimy tak. Zakręcimy. Tutaj jest szczupak. Kurde, jak to zrobić? Bo się chyba hak od przynęty wbił w zielsko. I teraz... Dobra, trzeba ryzykować chyba. Spróbować to tak rozegrać. Zrobimy hop. O, wyszedł. Hop. Dobra, skoczył. Skoczył do nas na pokład. Także mamy szczupaka. Jest rybka. Włożę go do podbieraka na razie. Szybko. Żeby tutaj ogarnąć delikatnie wędkę. Dobra. Trochę kamerę ochlapał. Czekajcie, przetrę.
Dobra, już chyba jest dobrze. Chyba wytarłem. Tak mi się wydaje. Dobra, moi drodzy, mamy kolejnego szczupaka na koncie. Także teraz go wam zaprezentuję. Dobra. Teraz będziemy wypinać gościa. Niby delikatnie, ale był dobrze wpięty. Był dobrze wpięty, a niby delikatnie. Gumeczka jest. No i taki szczupak, szczerze myślałem, że był większy, bo jednak jest taki. Tak się prezentuje. Jednak nie jest wymiarowy, bo myślę, że ledwo 40 cm będzie miał. Także tak się prezentuje rybka. I wypuszczamy gościa do wody. Szkoda, że nie jest wymiarem, ale cóż, nic się nie zrobi. O, ochlapał mnie jeszcze skubany. Jest dobrze. Kurde, był. Był. Widziałem jak płynął. Widziałem jak płynął za moją przynętą. Pyk. Dobra. Widziałem jak płynął za moją przynętą, ale nie trafił niestety. Szybkie obczyszczenie. Hop. Jest, siedzi. O kurde, o kurde. To jest dobra ryba. To jest dobra ryba bardzo. Bardzo dobra ryba, moi drodzy. Ło. To jest fajny szczupak. O kurde. Jest w podbieraku, mamy to. Ło, ale wariat. Dobra, mamy rybę, słuchajcie. O kurde. 70 plus. Chyba. Ja pierdzielę, let's go widzowie. Mamy to. Mamy rybę dużą, bardzo dużą. Widziałem jak płynął za moją przynętą i już wiedziałem, że będzie mój, nie? Już wiedziałem, że będzie mój. O kurde.
Spokojnie, szczupaku. Wypinamy. Pięknie się wpiął. Elegancko. O kurde. Dobra, to jest ryba 70 cm. 7 dyszek na spokojnie będzie miał. Piękna ryba. Piękny szczupak. Pięknie to wygląda w ogóle. O, ale te barwy to coś pięknego. Te barwy to coś pięknego naprawdę. Piękny szczupak jest w moich rękach, moi drodzy. I ta ryba dała mi naprawdę dużo frajdy. Na początku nie trafiła, a teraz, moi drodzy, gdy na początku nie trafiła, to teraz powtórzyła i mamy tego oto pięknego gościa, który na 100% ma powyżej 70 centów. Gruby już bardzo, bo tamte niewymiarowe i wymiarowe 50 to naprawdę bardzo chude ryby, a to jest naprawdę dobra, świetna ryba. Myślę, że spokojnie 7 dyszek. Także jest pięknie, cieszę się bardzo. No dobra widzowie, ja już szybko płynę do brzegu, bo straszna ulewa mnie złapała. Połów generalnie uważam za naprawdę bardzo, ale to bardzo udany. Generalnie dzisiejszy dzień to był najlepszy dzień w moim życiu, jeśli chodzi o wędkowanie, znaczy łowienie szczupaków. Naprawdę najlepszy dzień i jest naprawdę świetnie. Udany połów, cieszę się bardzo. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmu i lecę do domu. Trzymajcie się.